Elo kurwa!
Dostałem, dostałem killa.
Co?
Tej kamery, no.
Ej, Dudziu, weź ten kilo ode mnie, bo muszę lecieć, nie?
Cześć. Kurwa, klawisze
Zabiłem.
Gdzie jesteś?
Pokażę mi dźwięk.
P V P freak! Zajebałem Essa.
Gonię dwóch typa, Maciek, Maciek, który jest...
Ale przed niego, nie za niego.
Zabiłem! Dwóch!
Dobrze.
O, zajebałem jednego!
Ej, on, on miał seta.
A co nic nie...
Tu jest enchant to.
Dobra, wycykali.
Elo.
Dawaj go, Adibon, dawaj go, Adibon.
No nie, niedokończone, stary, masz drewno.
Dobra.
Kopać nie mogę.
Typek.
Tu jest, dawaj, Adibon.
Serio?
Ej, nie mogę kopać!
Typ mi ucieknie, bo kopać nie mogę.
Czekaj, tu są jakieś tunele.
Czemu nie mogę kopać, kurwa, co jest?
No bo ten serwer ma no, to
Siema,
Elo.
innowacje na serwer.
Zabiłem.
Albo
O kurwa.
Czy się
Wbijaj się, wbijaj.
Ja, ja, czekaj, ja, ja mam jabłka dać, mam chyba.
Jak masz jabłka dać, to zajebiście by było.
Masz, stary!
Mam, cześć. Gdzie ty jesteś?
Dogonisz go, dawaj.
Dawaj go, dawaj go.
Dawaj, ale Pizę go, pizę go,
Czemu drapa?
Bo miecze mi się pomyliły.
Dawajcie go do lawy.
Czy co?
Ta, lawa, lawa.
Bo miecze mi się pomyliły, no bo mam... Ej, tu jest ziomek jest!
Zajebałem.
Do kościa mogę tepnąć go?
Daj go. Dawaj, dawaj, dawaj. Ale
Co to jest?
Jak tu się w ogóle wody wylewa na tym serwie?
Ja Tu są refy, jak to H P schodzi.
napierdalam w jakieś czanki, kurwa, niewidzialne.
No.
Już nie ma, tak.
Ja napierdalam w czanki, a nie w typa, co jest?
Ej, widzę, widzę, pod, pod, podjeżdżam, podjeżdżam.
No.
M C potyczkę.
Dawaj Gordon, goń go.
On, on już nie ogarnia.
Ej, jakiś suwi, jakiś suwi się odjebany tu jest.
No nie dostał.
Tepa.
No dobra. Wróciłem go.
Dobra, ja idę do Endermana zabić.
Są, są.
Ten ziutek się podać nie umie.
Przeszczep jest chujowy.
Polizał. Wolę go, kurwa.
I to są takie łatwe, że zaraz każdy ma gildię, fajnie.
Zakabluj.
To kowadło najcięższe.
Kowadła tylko są na gildię tak w sumie, kurwa, i te ryby.
No to
Ja robię looting.
Gdzie on jest? Tu.
No tutaj u mnie. Nie bijesz.
E, raczej same nie to pewne. Mam.
S, P V P Smurf ma
A ty też ma tapkę teraz.
Kurwa!
Dobra, uciekaj, nie dogonimy.
Nie, oddajesz mi lepa.
Ale czaj, że ta woda jest jebana.
Oddajesz mi lepa.
Kurwa, ty jesteś jakiś...
sześćdziesiąt sześć
Wczorajszy.
Ej, mam!
Ziomek skrzynkę otwiera,
Mam
Bajer.
o co chodzi?
Co?
Ej, no to nie zabijesz tego, bo...
Proszę, zróbmy tak.
Ucieknąłem, dostał hita.
Ej, typy!
Ale typ jest... typ jest taki chujowy.
Drugi, daj go tutaj, dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, Bajranta.
On chce gardę, bij go, kurwa.
Gdzie wy jesteście?
Jebać tą gardę, Ej, albo niech rzuci item, my i wtedy go jebniemy.
Hardcore, kurwa. Nikomu nie można ufać.
Pisz mu ktoś, żeby rzucał itemy.
Gdzie on jest?
On perłę wypierdolił, ja nie mam perły.
Ale jedną miał tylko.
Ale to on no chyba dwie miał.
Co się dzieje z tym Endermanem? czterdzieści kratek do przodu i teraz go.
Nie ma
Nie dropnie, bo
On musiał wyjebać dwie, bo ja go widziałem jeszcze.
U, ale knok działa.
Dobra. Mam farmę Endermana.
Jest tu!
O kurwa, ale jesteś mądry.
Ej, jest tu!
czterdzieści Endermanów.
Ej, Rudy, jesteś najmądrzejszy.
Dojdziesz też parę w niego?
No zaraz mogę rzucić.
No ma jeszcze antylogout.
Ja pierdolę X D.
Teraz.
Ja cię zaraz knoknę.
I jakbyś go obrócił w naszą stronę jeszcze?
Do- O kurwa.
Kurna, mu zaraz antylogout się.
Mogę tepnąć do kogoś?
Dostał, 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 czereśniaka.
Rzucaj perły już. No dobra, dobra, dostał.
Dostał znowu. On już jest dead.
On jest dead.
Protect tylko na jedną
Czekaj, za mury.
Jebany kurwa!
No nice, ty go zabijasz. Jeszcze raz.
Zabiłem.
Other side on them niggas we catching homies. I got money for money and they want.